Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną Nyską Kronikę Filmową. Dziś powiemy o kolejnym wyzwaniu Piotra Bobaka, tym razem połączonym z akcją dobroczynną dla bezdomnych zwierząt. Będzie także o kolejnej edycji wyścigów skuterów nad Jeziorem Nyskim, letnich koncertach na Placu Paderewskiego i bezpiecznych wakacjach. To będzie kolejny niezapomniany weekend nad Jeziorem Nyskim. Ośrodek Rekreacji Akwamarina i Jet ski Nysa zapraszają na Grand Prix International. Będzie show, energia i niesamowity klimat. Warto już teraz zarezerwować sobie czas w pierwszy weekend lipca. Zobaczymy między innymi wyścigi po torze równoległym oraz amatorskie wyścigi łodzi motorowych.
Stworzymy, mam nadzieję, wspaniałe widowisko skuterów motorowodnych nad Jeziorem Nyskim. Dodatkowa klasa, dodatkowa klasa będą to łodzie, a docelowo pontony, podobne do katamaranów, tylko z silnikami z tyłu. To po raz pierwszy w historii w Nysie coś takiego się odbędzie. Chcemy wprowadzić właśnie taki rodzaj ścigania także. I przy okazji Złotej Śruby imienia pana Bogdana Sadowskiego będą się ścigać właśnie te pontony. Po dwóch zawodników na jednym pontonie, z tyłu silnik i po torze jadą. To jest świetna klasa, podobna do Formuły jeden. Na tą klasę szczególnie też zapraszam. Mam nadzieję, że to będzie widowiskowe. Zawodnicy w tym roku wpisali się ze względu na rozmach, jaki nabieramy z tą imprezą International Jet Ski Grand Prix. Zapisali się już ze Słowenii, między innymi Mario Lamy, słynny. Później Czechy zapowiedziały się w największej ilości, Niemcy także się zapowiedzieli i oczywiście polscy zawodnicy od Szczecina, Wrocław i inne kluby, będzie więcej klas. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że pojawiła się klasa stojących skuterów. Jest to ikona sportów motorowodnych, stojące skutery i dziewczyny także będą występować na, na tych stojących skuterach. Także w tym roku więcej klas, więcej widowiskowo będzie, więcej adrenaliny.
To impreza, która cieszy się wielką popularnością wśród miłośników szybkich maszyn i ryku silników. W ostatnich latach wydarzenie przyciągało na plażę Jeziora Nyskiego prawdziwe tłumy. Oprócz wyścigów i sportowych emocji czekają nas także efektowny pokaz laserów, pokaz muzyczno-taneczny i zabawa na plaży przy dobrej muzyce.
Wszystkich oglądających, szczególnie mieszkańców Nysy i gości, którzy urlopują w tym czasie, udało im się w tym terminie zarezerwować pensjonaty. Zapraszam wraz z organizatorami z Akwą Marina, Wobr Nysa, Nyski Dom Kultury i Jet Ski Nysa oraz innych z wszystkich sponsorów wspomagających, urzędy i prywatne osoby, wraz z nimi wszystkimi. Zapraszam na te wielkie, wielkie widowisko coroczne. Chcielibyśmy tylko, żeby udało się z pogodą. Serdecznie zapraszam. Sobota i niedziela, pierwszy, drugi lipca nad Jezioro Nyskie na to wielkie widowisko motorowodne.
W ramach akcji charytatywnej Uszy do góry już szesnastego czerwca Piotr Bobak rozpoczyna samotną wędrówkę głównym szlakiem sudeckim. W dziesięć dni pokona dystans czterysta czterdzieści cztery kilometrów.
Akcja Uszy do Góry rusza szesnastego czerwca. Potrwa w zasadzie dziesięć, dziesięć dni i związana jest głównie z promocją schroniska dla bezdomnych zwierząt, które funkcjonuje w gminie Nysa w miejscowości Konradowa, ale też będziemy promować ideę adopcji bezdomnych zwierząt. Będziemy mówić o tym, że warto pójść do schroniska dla bezdomnych zwierząt. Być może tam czeka na nas jakiś ciekawy, fajny pies i nie zawsze może warto tego psa kupić, a właśnie pójść do schroniska i, i, i zobaczyć, jakie tam mamy pieski, bo być może właśnie tam czeka ten ukochany pies właśnie w tym schronisku. Na czym to będzie polegało? Na ten szlak przewidziałem czas około dziesięciu dni i każdego z tych dni będzie mi towarzyszył wirtualnie piesek przeznaczony do adopcji, więc będę wirtualnie spacerował w każdym dniu z innym pieskiem, o którym będę Państwu opowiadać. Będę mówić o tym, jakie taki piesek ma cechy, czym się charakteryzuje, że warto właśnie przyjść, zobaczyć takiego pieska, być może, być może go zaadoptujemy, a taki piesek znajdzie nowy, kochający dom.
Prezentacje piesków czekających na nowy, kochający dom w postaci krótkich filmików czy też postów będą także na bieżąco udostępniane na portalach społecznościowych oraz w lokalnych mediach.
Naprawdę niewiele Was to kosztuje. Prosimy tylko, udostępniajcie, lajkujcie, popnieśmy w świat te wszystkie posty i relacje, które e, po prostu pomogą zwyczajnie dotrzeć psom tam, gdzie mają trafić, czyli do nowego domu. Psów w tej chwili mamy czterdzieści, no i ta liczba niestety będzie rosnąć. Już zauważamy, że zaczyna rosnąć ze względu na okres wakacyjny, ze względu na cieczki, które w tej chwili zbierają żniwa. Dlatego tak bardzo nam zależy, żeby psy szły do domów, żeby nie spędzały dużo czasu w schronisku. Niech idą do domu, tam gdzie ich miejsce.
Wątkiem pobocznym tego wydarzenia będzie również promocja picia wody z kranu w ramach ogólnopolskiej akcji Pij Kranówkę.
Forma jest, ja już od dłuższego czasu właśnie uprawiam takie długie trekkingi, więc o kondycję się, się, się nie boję. Myślę, że, że zmierzę się z tym wyzwaniem, aczkolwiek dziesięć dni to jest dość taki wyśrubowany termin, dlatego że jak się czyta o głównym szlaku sudeckim, to mowa jest o tym, że dla wprawnego piechura no to dystans taki optymalnie się pokonuje w dwa tygodnie.
W ramach działań wzbogacających bioróżnorodność w centrum naszego miasta kolejny już raz wysiano kwietne łąki. Szczególnie dobre warunki do rozwoju znalazła ta przy ulicy Bielawskiej. Kwitnące między innymi maki, chabry, złocienie, ogóreczniki, żmijowce oraz kilkanaście innych gatunków roślin cieszą oczy przechodniów, a jednocześnie stanowią bazę pokarmową dla owadów.
Podoba się tak te na niebiesko te chabry, łubin chyba widzę tam w dale maki, no.
Ładniej te róże też.
Nysa jest bardzo ładna, jest w ogóle bardzo czysto i ba- bardzo ładnie skwerki, wszystko porobione jest naprawdę ładnie.
Kwietne łąki to naturalne uzupełnienie wcześniej prowadzonych działań obok wprowadzonych do centrum drzew czy domków dla owadów zapylających.
Ponawiamy w tym roku inicjatywę wspierającą bioróżnorodność w naszym mieście. Tak jak Państwu kiedyś obiecywałem, kontynuujemy kwestię kwietnych łąk. Zasialiśmy tutaj na placu Bożogrobców, czyli na dawnym Manhattanie, łąkę kwietną i mam nadzieję, że wszystkim naszym mieszkańcom się ona bardzo spodoba, bo w tym roku jest bardzo, bardzo okazała. Kwitnie tu mnóstwo maków, chabrów, yy, ogóreczników i innych roślin miododajnych. Yy, bardzo dużo owadów tutaj yy, korzysta z tej łąki. Także zapraszam mieszkańców do oglądania łąki i do cieszenia się z oglądania tej bioróżnorodności i tej fajnej przyrody.
To oczywiście nie koniec działań proekologicznych prowadzonych przez naszą gminę. W konkursie organizowanym przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej Nysa została ogólnopolskim zwycięzcą w kategorii Społecznie Odpowiedzialny Samorząd. Centrum Integracji Społecznej w Nysie zostało uznane za jedno z najlepszych w kraju. Nagrodę w imieniu mieszkańców odebrali zastępca burmistrza Nysy Marek Rymarz, kierownik C I S Ewa Kociołek i naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego w Nysie Katarzyna Kędzierska. Wakacje to czas odpoczynku, relaksu i zabawy. Pamiętajmy, że to przede wszystkim od nas zależy, czy będą one bezpieczne, a tym samym udane. Dlatego niezależnie od miejsca, w którym je spędzamy, zachowujmy się odpowiedzialnie, pamiętając o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
My już zaczynamy akcję profilaktyczną pod nazwą Bezpieczne Wakacje. Policjanci udają się do szkół, e, uczęszczamy również na piknikach, festynach, gdzie właśnie informujemy, jak sobie radzić w różnych sytuacjach, jak bezpiecznie poruszać się po drodze, jak bezpiecznie korzystać z wody e, lub jak bezpiecznie po prostu przebywać samemu w domu e, lub jak reagować, gdy zaatakuje nas jakieś zwierzę, którego nie znamy.
Wyjeżdżając na wakacje, pamiętajmy także o zabezpieczeniu naszych domów i mieszkań. Nie ma idealnych zabezpieczeń, ale sami możemy zminimalizować ryzyko włamania. Jednym z najlepszych i sprawdzonych zabezpieczeń jest życzliwy sąsiad. Poprośmy więc naszych sąsiadów, aby zwrócili uwagę na to, co dzieje się z naszym mieszkaniem podczas naszej nieobecności.
Tutaj też apelujemy o tym, aby nie informować na różnych portalach społecznościowych, że zostawiamy mieszkanie samemu sobie i że nie ma nad nim odpowiedniego nadzoru. Tutaj też przypominamy o tym, aby zabezpieczyć wszystkie drogocenne przedmioty, a jeżeli takie mamy w domu, to je zabezpieczyć, ewentualnie sfotografować, aby później ułatwić w wyniku nieszczęśliwego zdarzenia, jakim może być włamanie do domu.
Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, w górach, nad morzem, w mieście czy na wsi, pamiętajmy o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Od tego zależy bezpieczeństwo nasze i naszej rodziny.
W ubiegłą sobotę odbyła się jubileuszowa dziesiąta edycja Biegu Nyskiego. Tegoroczna edycja była jedną z najszybszych. Padł rekord trasy, który pobiła Monika Jacewicz, aktualna mistrzyni Polski w maratonie. Zwyciężczyni pokonała liczącą dziesięć kilometrów trasę w trzydzieści cztery minuty i czternaście sekund. Pierwszy linię mety minął po trzydziestu jeden minutach i szesnastu sekundach biegu Artur Olejarz. Należy podkreślić, że to trzeci wynik w historii Biegu Nyskiego. Dziesiąta edycja Biegu Nyskiego była rekordowa także pod względem frekwencji. W tym roku w biegu wystartowało ponad osiemset pięćdziesięciu biegaczy, czyli najwięcej w historii imprezy. Rekord powodzenia pobił także bieg rodzinny, czyli tak zwana mila rodzinna. Chętnych było tak wielu, że skończyły się numery startowe. Na placu Paderewskiego znów rządzić będzie muzyka. Koncerty w tym miejscu będą odbywać się przez całe wakacje. Pierwszy koncert zaplanowano na drugiego lipca, ostatni odbędzie się dwudziestego siódmego sierpnia. Jak co roku muzyka będzie różnorodna, a swoje muzyczne umiejętności zaprezentują nam między innymi utalentowani młodzi ludzie z naszego regionu. Koncerty będą rozpoczynać się zawsze o godzinie osiemnastej. Organizatorami są nasza gmina i Nyski Dom Kultury. Dodatkowo podczas słuchania koncertów będzie można skorzystać ze zdrowotnych walorów tężni solankowej, którą otwarto pierwszego czerwca.